Nikt inny cię nie chciał. Powiedział to spokojnie. Zbyt spokojnie. Jakby informował kelnera, że zupa jest zasłona. Poślubiłem cię z litości. Słowa spadły na stół ciężej niż sztućce. Na moment nawet zegar w kuchni jakby zwolnił, zawahał się między jednym tiknięciem a drugim. Anna siedziała naprzeciwko niego, z dłonią opartą o blat. Palce wciąż obejmowały widelec. Jeszcze sekundę wcześniej mówiła coś o pracy, o mailu, który dostała późnym wieczorem. Zdanie urwało się w połowie, jak kabel przecięty ostrym nożem. Co? Zapytała, ale to słowo było bardziej odruchem niż pytaniem. On wzruszył ramionami. No nie rób z tego sceny. Przecież wiesz, jak było. Gdyby nie ja, siedziałabyś sama do końca życia. Zaśmiał się krótko. Taki śmiech, który nie szuka odpowiedzi.
Ta historia jest stworzona specjalnie dla kanału Opowieści spod serca. Każde słowo, każdy dźwięk płyną z emocji i prawdziwych doświadczeń. Usiądź wygodnie i pozwól, by ta opowieść dotknęła Twojego serca.
Anna poczuła ciepło podchodzące do twarzy, a potem nagłe zimno gdzieś głębiej, w klatce piersiowej. Nie było krzyku. Nie było łez. Było tylko wrażenie, że coś w środku przesunęło się o centymetr. Niby niewiele, a jednak wystarczająco, by już nigdy nie wróciło na swoje miejsce. Z litości, powtórzyła cicho, jakby sprawdzała brzmienie tego słowa. No nie zaczynaj, machnął ręką. Zawsze przesadzasz. Prawda boli, wiem, ale ktoś musi ją powiedzieć. Spojrzała na niego uważnie, na koszulę, którą mu prasowała, na ręce, które znała na pamięć, na twarz, z którą kładła się spać od ośmiu lat. Nagle zobaczyła nie męża, lecz obcego mężczyznę siedzącego naprzeciwko niej przy cudzym stole. Przepraszam, powiedziała po chwili. To słowo zaskoczyło nawet ją samą. On też uniósł brwi. No widzisz. Wstała powoli. Widelec upadł na blat, wydając głuchy dźwięk. Anna zebrała talerze, jakby to był zwykły wieczór, jakby nie wydarzyło się nic, co zmienia układ sił w życiu człowieka. Odniosła je do zlewu, odkręciła wodę. Szum był zbyt głośny, albo cisza za jej plecami zbyt ciężka. Nie dramatyzuj, rzucił jeszcze. I tak nigdzie nie pójdziesz. Zatrzymała się. Oparła dłonie o krawędź zlewu i zamknęła oczy. Przez głowę przelatywały jej sceny z przeszłości, krótkie, urwane obrazy. Pierwszy wspólny wynajem, jego żart przy znajomych, że ona ma szczęście, jej uśmiech, zawsze trochę za szybki, trochę za grzeczny. Komentarze, które kiedyś brała za niewinne. Słowa, które miały być zabawne.
Anka, słyszysz? Zapytał znudzonym tonem. Nie odpowiedziała. Wyłączyła wodę. Odstawiła talerz. Zdjęła fartuch i zawiesiła go na krześle. Dopiero wtedy odwróciła się twarzą do niego. Idę się położyć, powiedziała spokojnie. Teraz? Przecież jeszcze... Teraz. Poszła do sypialni i zamknęła drzwi. Bez trzaskania, bez teatralnych gestów. Usiadła na łóżku i przez dłuższą chwilę patrzyła na ścianę, jakby była ekranem, na którym zaraz wyświetli się instrukcja, co dalej robią ludzie, którym właśnie odebrano kawałek godności. Położyła się, ale sen nie przychodził. Zamiast niego przyszła myśl, natrętna i nieproszona. A jeśli on naprawdę tak myślał od zawsze? Kolejna przyszła zaraz po niej, bardziej niebezpieczna. A jeśli ja w to uwierzyłam? Przewróciła się na bok. Z salonu dobiegał dźwięk telewizora. Śmiali się tam jacyś ludzie, sztucznie, głośno. Czuła się, jakby leżała po drugiej stronie grubej ściany, oddzielającej ją od świata, w którym wszystko było proste, nazwane i głośne. Rano obudziła się wcześniej niż zwykle. W kuchni było pusto. Zaparzyła kawę i usiadła przy tym samym stole co wczoraj. Na blacie, niemal niezauważalnie, tkwił ślad po uderzeniu widelca. Małe wgłębienie w lakierze. Przesunęła po nim palcem. Przypomniało jej się zdanie, które kiedyś usłyszała od starszej kobiety w pracy. Są słowa, które nie ranią. One ustawiają. Wzięła łyk kawy. Była gorzka. Nie dosypywała cukru. Kiedy on wszedł do kuchni, spojrzał na nią przelotnie. Nadal się obrażasz? Anna uniosła wzrok. Uśmiechnęła się lekko. To nie był uśmiech przeprosin ani zgody. To był uśmiech kogoś, kto właśnie zrozumiał coś bardzo ważnego, ale jeszcze nie zamierza się tym dzielić. Nie, odpowiedziała. Już nie. I po raz pierwszy od wielu lat to zdanie było prawdą. Poranek minął w ciszy, która była gęsta i niewygodna jak źle dobrany płaszcz. Anna wyszła z domu bez zwyczajowego pytania, czy ma wziąć jego marynarkę do pralni. Bez kartki na lodówce, bez pośpiesznego wrócę później. Drzwi zamknęły się cicho, niemal uprzejmie, ale echo tego gestu zostało w mieszkaniu na dłużej. W pracy nikt nie zauważył niczego niezwykłego, a przynajmniej nikt nie odważył się skomentować. Anna siedziała przy biurku, wpatrzona w ekran, jakby naprawdę czytała raport, a nie własne myśli. Palce przesuwały się po klawiaturze pewnie. Od dawna była dobra w udawaniu, że wszystko jest pod kontrolą. Przed południem przyszła wiadomość od męża.
Nie przesadzaj. Wiesz, że tak nie myślałem. Nie odpowiedziała. Zablokowała ekran telefonu i odłożyła go do szuflady. To był jej pierwszy świadomy ruch. Mały, niemal niewidoczny, ale własny. Poczuła znajome napięcie, tę chęć, by wyjaśniać, tłumaczyć, łagodzić. Przez lata robiła to odruchowo, jakby była odpowiedzialna za pogodę między nimi. Teraz pozwoliła temu impulsowi po prostu przejść. Po przerwie obiadowej poszła na krótki spacer. Zwykle jadła lunch przy biurku, nadrabiając zaległości. Tym razem wyszła przed budynek. Usiadła na ławce i pozwoliła myślom płynąć bez konkretnego celu. W kieszeni czuła ciężar telefonu, ale nie sięgała po niego. Zamiast tego obserwowała ludzi. Kobietę w czerwonym płaszczu, rozmawiającą głośno przez słuchawkę, starszego, mężczyznę karmiącego gołębie, parę studentów śmiejących się zbyt głośno jak na środek dnia. Oni wszyscy żyją poza nim, pomyślała nagle. To odkrycie było dziwnie kojące. Po pracy nie wróciła od razu do domu. Weszła do małej kawiarni, tej samej, do której kiedyś chodziła sama, zanim uznała, że nie wypada wydawać pieniędzy na kawę na mieście. Usiadła przy oknie, zamówiła espresso i otworzyła notes, który od dawna leżał nieużywany w jej torbie. Na pierwszej stronie, bez nagłówków i planów, napisała jedno zdanie. Nie będę już tłumaczyć swojej wartości. Wieczorem zastała męża przed telewizorem. Rzucił na nią krótkie spojrzenie, w którym czaiło się coś nowego. Niepewność, może irytacja. Gdzie byłaś? Zapytał. Na mieście. I nie pomyślałaś, żeby dać znać? Anna zdjęła buty, powiesiła płaszcz. Nie przyszło mi do głowy. Odwrócił się w jej stronę. O co ci chodzi? Popatrzyła na niego spokojnie. O nic. Jem kolację później. Nie czekała na odpowiedź. Weszła do kuchni, wyjęła jogurt, jabłko. Jadła wolno, uważnie, jakby uczyła się tej czynności na nowo. Czuła jego spojrzenie na plecach, ale nie reagowała. Cisza rosła między nimi, nabierała kształtów. Następnego dnia było podobnie. I kolejnego. Anna przestała opowiadać o pracy. Przestała pytać. Przestała przypominać, planować, organizować za dwoje. Robiła tylko to, co należało do niej. Porządkowała swoje rzeczy, segregowała dokumenty, odzyskiwała drobne fragmenty życia, które kiedyś oddała niepostrzeżenie. Mąż zaczął to zauważać po trzecim dniu.
Co ty wyprawiasz? Zapytał, stojąc w drzwiach sypialni. Żyję, odpowiedziała, nie podnosząc wzroku z nad szuflady. Parsknął śmiechem. Daj spokój. Przecież wiesz, że beze mnie byś sobie nie poradziła. To zdanie, kiedyś potrafiące ją uciszyć, teraz zabrzmiało pusto. Jak slogan, w który już nikt nie wierzy. Anna zamknęła szufladę i spojrzała na niego. Zobaczymy. Tej nocy długo siedziała przy kuchennym stole z laptopem. Sprawdzała stare maile, umowy, konta. Nie robiła rewolucji. Zbierała informacje. Jak ktoś, kto przed wyjazdem sprawdza mapę, nawet jeśli jeszcze nie wie, dokąd pojedzie. Kolejny poranek przyniósł pierwszą, wyraźną zmianę w jego zachowaniu. Zrobił jej kawę. Postawił kubek obok laptopa. Chcesz pogadać? Zapytał ostrożniej niż zwykle. Podniosła wzrok. Nie teraz. Odsunął się, wyraźnie zdezorientowany. Nie krzyczał, nie bagatelizował, nie miał gotowego żartu. A ona po raz pierwszy poczuła, że ta nowa cisza nie jest pustką, jest przestrzenią i że w tej przestrzeni zaczyna oddychać. Decyzja nie przyszła nagle. Nie było jednego poranka, w którym Anna obudziła się z gotowym planem i odwagą wypisaną na twarzy. To było raczej ciche narastanie, jak powolne zbieranie się wody za tamą. Każdy dzień dokładał kolejną kroplę. Zaczęło się od drobiazgów. Od tego, że przestała pytać, o której wróci. Od tego, że nie poprawiała już jego humoru swoim kosztem. Od tego, że coraz częściej łapała się na myśli, że nie boi się tej zmiany tak bardzo, jak powinna. A może właśnie tak bardzo powinna. W piątkowe popołudnie dostała maila od Kasi z działu finansów. Słuchaj, pamiętasz tę ofertę sprzed roku? Wtedy odmówiłaś, nadal jest aktualna. Anna długo patrzyła na ekran. Pamiętała tamten dzień aż za dobrze. Rozmowę w kuchni, jego wzruszenie ramionami i zdanie rzucone mimochodem: po co ci to? I tak nie ogarniesz. Zamknęła wtedy temat szybciej, niż ktokolwiek zdążył ją namawiać. Teraz kliknęła odpowiedz. Tak, porozmawiajmy. To był pierwszy moment, w którym poczuła lekkie drżenie w dłoniach. Nie ze strachu, z ekscytacji. Tego samego wieczoru usiadła przy stole z segregatorem, który od lat leżał nietknięty w szafie. Dokumenty osobiste, stare umowy, koperty z banku. Segregowała je cierpliwie, metodycznie. Długopisem zaznaczała rzeczy, które jej dotyczyły. To, co było tylko ich, odkładała na bok. Po raz pierwszy jasno zobaczyła granice między tymi dwoma światami. Kiedy mąż wrócił do domu, od razu wyczuł zmianę.
Co to za papiery? Zapytał, zerkając na stół. Moje, odpowiedziała krótko. Uśmiechnął się krzywo. Znowu sobie coś wkręcasz. Nie podniosła głowy. Nie. Ten lakoniczny ton wytrącił go z równowagi. Przysiadł naprzeciwko niej, nachylając się tak jak zawsze, gdy chciał zdominować rozmowę. Anna, nie rób z siebie bohaterki. Przecież wiesz, że beze mnie... Podniosła wzrok. Proszę, nie kończ. Zamarł. W tym prostym zdaniu było coś, czego nigdy wcześniej nie słyszał. Granica. Widzialna, nie do negocjacji. Ty się zmieniłaś, powiedział cicho, jakby to było oskarżenie. Wiem. Nie powiedziała, że zmiana przyszła za późno. Nie powiedziała, że każde jego z litości wciąż dźwięczy jej w uszach jak fałszywa nuta. Nie musiała. Wstała, zabrała kubek i poszła do sypialni, zamykając drzwi na klamkę. Nie na zamek. Jeszcze nie. W weekend spotkała się z Kasią. Rozmawiały w jasnym biurze z widokiem na miasto. Oferta była konkretna. Lepsze warunki, większa odpowiedzialność, realna samodzielność. Anna słuchała uważnie, zadawała pytania, notowała. Jej głos był spokojny, merytoryczny. Jakby wróciła do wersji siebie sprzed lat, którą kiedyś schowała głęboko, żeby nie komplikować. Dam ci znać w poniedziałek, powiedziała na koniec. W drodze do domu zadzwoniła do prawnika. Numer miała zapisany od dawna, jeszcze na wszelki wypadek. Teraz wypowiedziała na głos zdanie, które przez lata istniało tylko w myślach. Chciałabym się skonsultować. Rozmowa była rzeczowa, pozbawiona emocji. Terminy, dokumenty, procedury. Kiedy się rozłączyła, poczuła zmęczenie, ale też coś jeszcze. Ulgę. Jakby ktoś zdjął z jej ramion ciężki plecak, którego istnienie ignorowała latami. Tego wieczoru mąż był wyjątkowo cichy. Wychodzisz jutro? Zapytał. Tak. Dokąd? Spojrzała na niego uważnie. Do siebie. Zaśmiał się nerwowo. Zawsze byłaś dramatyczna. Anna spakowała torbę na następny dzień. Niewiele rzeczy. Notatnik, dokumenty, laptop. Nie było w tym geście ucieczki. Była przygotowaniem. W nocy długo nie spała. Leżała patrząc w sufit, wsłuchana w jego oddech. Przez moment przyszła pokusa, by powiedzieć coś łagodnego, coś, co rozładuje napięcie. Stary nawyk. Pozwoliła mu przejść i zniknąć. Rano wstała wcześniej. W kuchni zostawiła kartkę. Bez żalu, bez tłumaczeń. Jedno zdanie napisane wyraźnie. Zaczynam nowy rozdział. Tylko swój.
Zamykając drzwi, wiedziała jedno. On jeszcze nie rozumie, co właśnie stracił. Ale ona już doskonale wiedziała, co odzyskała. Ostatnia rozmowa nie wydarzyła się wtedy, kiedy on jej chciał. Nie było dramatycznego telefonu, ani błagalnej wizyty pod biurem. Anna wybrała moment sama. Tydzień później, w jasny wtorkowy poranek, gdy wszystko było już podpisane, a torba z najważniejszymi rzeczami stała w przedpokoju nowego mieszkania. Spotkali się w kawiarni niedaleko ich dawnego domu. Neutralny grunt. Przestrzeń publiczna, która nie pozwalała na krzyk ani gesty mające kogokolwiek przycisnąć do ściany. Usiadła pierwsza. Zamówiła herbatę. Ręce miała spokojne. Kiedy wszedł, wyglądał na zmęczonego. Przez moment Anna poczuła znajome ukłucie współczucia. Ono też było stare. Znane. Ale już nim nie rządziło. Myślałem, że nie przyjdziesz, powiedział, siadając naprzeciwko niej. Powiedziałam, że przyjdę. Milczał chwilę, jakby próbował wybrać odpowiedni ton. Anna, pogubiłem się. Nie o to mi chodziło. Przecież wiesz, że powiedziałem to w złości. Popatrzyła na niego uważnie. Wiesz, co jest najgorsze? Zapytała spokojnie. Nie to, że to powiedziałeś, tylko że ja przez lata żyłam tak, jakby to była prawda. Zmarszczył brwi. Przesadzasz. Uśmiechnęła się lekko. Właśnie nie. Wyjęła z torby teczkę. Położyła ją na stole między nimi. Nie jak broń, jak fakt. Tu są dokumenty. Wszystko podzielone. Sprawdziłam. Skonsultowałam. Nie przyszłam się kłócić. Zbladł. Ty wszystko zaplanowałaś? Tak. Za moimi plecami? Nie, odpowiedziała. Za swoimi. Milczenie, które zapadło, było inne niż te wcześniejsze. Nie było napięciem. Było końcem negocjacji. A ja? Zapytał w końcu. Co ja niby mam teraz zrobić? Anna spojrzała w okno. Ludzie przechodzili obok, każdy zajęty własnym życiem. To już nie jest moja rola. Jesteśmy małżeństwem, powiedział ciszej. Byliśmy. To słowo zawisło w powietrzu jak kropka na końcu zdania, które ciągnęło się za długo. Nie potrzebowała więcej. Wstała, założyła płaszcz. To wszystko? Zapytał. Tak. Przez chwilę patrzył na nią tak, jak patrzy się na kogoś, kogo uważało się za stały element krajobrazu. Jakby nagle zniknęła góra, według której się orientowało.
Nie sądziłem, że naprawdę odejdziesz, powiedział cicho. Anna pochyliła się lekko w jego stronę. Ja też nie, odpowiedziała. Ale to dlatego, że przez lata uczono mnie, że nie mogę. Wyszła pierwsza. Drzwi kawiarni zamknęły się za nią cicho. Bez fanfar. Nowe mieszkanie było niewielkie, jasne, jeszcze trochę puste. Kartony stały przy ścianach, ale Anna nie spieszyła się z ich rozpakowywaniem. Lubiła tę pustkę. Była obietnicą, nie brakiem. Usiadła na podłodze z kubkiem herbaty i pozwoliła sobie na moment bez planów. Telefon zawibrował. Wiadomość od Kasi. Witamy w nowej roli. Czekamy na ciebie w poniedziałek. Uśmiechnęła się. Tym razem naprawdę. Pierwszy tydzień minął szybko. Nowa praca wymagała skupienia, decyzyjności, odwagi. Nikt nie pytał, czy da radę. Nikt nie robił jej przysług. To było uczciwe i wyzwalające. Wieczorami wracała do mieszkania, które z dnia na dzień coraz bardziej należało do niej. Zawiesiła obraz, który zawsze jej się podobał, a na który wcześniej nie było miejsca. Kupiła kwiaty, choć nikt nie miał ich podlewać poza nią. Zostawiała światło zapalone tam, gdzie chciała. Czasem myślała o nim. Nie z gniewem, z dystansem, jak o kimś, kogo znało się w innym życiu. Pewnego wieczoru, stojąc przed lustrem, przypomniała sobie jego zdanie. Nikt inny cię nie chciał. Wypowiedziała je na głos, a potem po chwili dodała inne. Ja siebie chcę. I to wystarczyło. Nie wygrała na loterii, nie odzyskała lat, nie potrzebowała oklasków. Zyskała coś cenniejszego, prawo do własnej narracji. Bo nie każde zwycięstwo musi być głośne, nie każda zemsta ma sens. A największą zmianą bywa ta, której nikt się nie spodziewał. Nawet my sami. Jeśli ta historia poruszyła coś w tobie, zatrzymaj się na chwilę. Zastanów się, czyje zdanie dziś rządzi twoim życiem. Zasługujesz na więcej niż z litości. Zasługujesz na wybór, także siebie. Jeśli chcesz więcej takich prawdziwych, emocjonalnych historii z życia wziętych, zostaw subskrypcję i komentarz. Twoje wsparcie pozwala opowiadać historie, które dają odwagę innym.
Dziękuję, że wysłuchałeś tej historii, stworzonej specjalnie dla kanału Opowieści spod serca. Jeśli poruszyła Twoje emocje, zostaw po sobie ślad, komentarz, subskrypcję lub myśl. Bo właśnie tak powstają kolejne opowieści.